Jeżeli prowadzicie swoją firmę, to pewnie mieliście już okazję współpracować z jakąś agencją reklamową albo prywatnym freelancerem, który zajmował się no, przykładowo waszymi mediami społecznościowymi, tworzył grafiki, teksty i tak dalej. Wiadomo, że no, nic nie trwa wiecznie, bo też na tym polega rozwijanie firmy, więc z różnych powodów ten kontakt mógł się urwać i postanowiliście, że sami będziecie prowadzić swoje firmowe social media. I właśnie tutaj warto się zatrzymać, bo często bywa tak, że właściciele firm przez kilka tygodni po takim zerwaniu mm, faktycznie coś publikują, ale później w ferworze walki i tych codziennych obowiązków brakuje już na to czasu, chęci, no ogólnie wszystkiego. I wtedy dzieje się coś bardzo ważnego, a czasem wręcz opłakanego w skutkach, czyli uśpienie algorytmu. To, że w danym momencie media społecznościowe nie przynoszą Wam klientów, nie znaczy, że za jakiś czas nie będą potrzebne. Jeśli robicie długie przerwy w publikowaniu, a niektórzy potrafią, uwierzcie mi, nawet robić roczne przerwy, a wiem to stąd, bo od piętnastu lat prowadzimy w Wielkiej Brytanii właśnie social media dla firm, no to algorytm uzna to, że wasz profil jest po prostu nieaktywny, nieatrakcyjny, nie chcą was. Innymi słowy, no po prostu założę wam kłódkę na bramce do tego ogródka, przez to później będzie bardzo trudno odzyskać te wcześniejsze zasięgi i aktywność. Dlatego zawsze powtarzam, nawet jeśli rezygnujesz ze współpracy z agencją, z freelancerem, nie przestawaj całkowicie publikować. Wrzucaj coś raz na jakiś czas, żeby ten algorytm nie zasnął, bo budzić go później to naprawdę ciężka sprawa, więc pamiętajcie, social media to nie tylko sposób na pozyskiwanie klientów, ale też na budowanie świadomości marki. Nawet jeśli dziś, nawet jeśli dziś nie przynoszą efektów, to może okazać się, że jakiś czas będą dla Was naprawdę bardzo cenne, dlatego dbajcie o swoje profile i od czasu do czasu wrzućcie coś od siebie, to naprawdę ma znaczenie.